ósmego czerwca dwa tysiące trzynastego, dzień pierwszy. Nadszedł pierwszy dzień długo oczekiwanej podróży. Planowana zbiórka trzech dzielnych uczestników wyprawy odbyła się z jednogodzinnym opóźnieniem. Szybkie przepakowanie i sprawdzenie niezbędnego wyposażenia pozwoliło rozpocząć trasę. Słoneczny dzień i bezchmurne niebo towarzyszyło nam od Świdnika aż do Suwałk, a dokładniej do Starego Folwarku, gdzie spędziliśmy pierwszy wieczór nad urokliwym jeziorem Wigry w towarzystwie grillowego klimatu i poznanych żeglarzy. Pokonana trasa ponad czterystu kilometrów utwierdziła nas w przekonaniu o odpowiednim przygotowaniu sprzętów i oby to przekonanie, a co najważniejsze jego efekty, były widoczne w kolejnych dniach wyprawy. dziewiątego czerwca dwa tysiące trzynastego, dzień drugi. Poranna burza i długo padający deszcz nie pozwalał nam na spakowanie i opuszczenie starego folwarku. Sprawdziła się natomiast nieprzemakalność namiotów i umiejętność gry w karty. Na zegarach mijała godzina trzynasta trzydzieści, kiedy spakowani, ale z mokrymi rzeczami, wyruszyliśmy w dalszą, lecz już słoneczną drogę. Z uśmiechami na twarzach przekroczyliśmy granicę naszego kraju i wjechaliśmy na Litwę, gdzie zaskoczyły nas dobre drogi oraz uprzejmość litewskich kierowców, zwłaszcza ciężarówek, przy wyprzedzaniu. Ze względu na późny wyjazd, nocleg planowany był na Litwie, ale ponieważ jechało się bardzo dobrze, również ze względu na niewielki niedzielny ruch, postanowiliśmy zaszaleć i tym sposobem dojechaliśmy na Łotwę. Zatrzymaliśmy się na kempingu Nemo w miejscowości Jurmala, który delikatnie przypominał czasy naszego P R L-u, ale za to kusił niską ceną. To istotny element ze względu na czekającą na nas drogę w Skandynawię. Głodni i już lekko opadający z sił, wyruszyliśmy dla odmiany pieszo do pobliskiego sklepu, który jednak okazał się dość odległy. Pozytywnym aspektem na Łotwie jest przesunięcie czasu o godzinę do przodu względem czasu polskiego, co spowodowało, że ciemno zrobiło się dopiero przed północą. Jedyną negatywną rzeczą była dla nas szokująca informacja, że sprzedaż napojów alkoholowych jest zabroniona po godzinie dwudziestej drugiej, co nieco skomplikowało nasze wieczorne plany.
Jeżeli chodzi o stronę techniczną wyjazdu, to stwierdzamy, że jest lepiej niż się spodziewaliśmy. Mianowicie zużycie paliwa u Wojtka, który przemierza drogę w towarzystwie licznych bagaży, wynosi od pięć i trzy do pięć i pół litra na sto kilometrów. Natomiast naszej dwójki również z bagażami, waga motocykla ze wszystkim to czterysta trzydzieści kilogramów, pięć i siedem do pięć i osiem litra. Prędkość przelotowa to sto dziesięć do sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, w porywach do stu trzydziestu. dziesiątego czerwca dwa tysiące trzynastego. Dzień trzeci. Trzeciego dnia wyprawy po raz pierwszy ujrzeliśmy Bałtyk, mimo że noc spędziliśmy niecałe dwieście metrów od plaży. Wybrzeże na Łotwie przypomina to w Polsce, ale temperatura wody jak na początek czerwca jest zaskakująco wysoka. Szybkie zwinięcie całego dobytku pozwoliło nam wyruszyć w kierunku Rygi. Zwiedzaliśmy stolicę Łotwy w tempie spacerowym, ale jednak na motocyklach, podążając za turystycznym autobusem z napisem Riga Sightseeing. Gdy na drogowskazie ukazał się kierunek Tallinn, bez wahania ruszyliśmy w dalszą drogę. Na dawnym przejściu granicznym Łotwa-Estonia zatrzymaliśmy się, aby odpocząć, uzupełnić płyny i rozprostować kości. Nikt z nas nie chciał zaryzykować dotarcia do celu po godzinie zero, to jest dwudziestej drugiej, więc zadecydowaliśmy, że nocleg będzie oddalony nie więcej niż o godzinę jazdy. Takim sposobem wylądowaliśmy w estońskim Sopocie, to jest Parnawa, w prywatnym ogródku znalezionym w ogłoszeniach w internecie. Z dnia na dzień tempo rozbijania obozu jest coraz lepsze. W pobliskim sklepie nabyliśmy to, czego brakowało nam na Łotwie. Plan na jutro: dojechać do Tallina. jedenastego czerwca dwa tysiące trzynastego, dzień czwarty. Realizacja wczorajszego planu stanęła pod wielkim znakiem zapytania, gdy o godzinie dziesiątej wciąż leżeliśmy w swoich namiotach. Jednak już po paru minutach jajka ścinały się na patelni. Na śniadanie zaplanowana była jajecznica. Kiedy grzaliśmy silniki i dopinaliśmy ostatnie bagaże, zaczęło padać. Nie opóźniło to i tak już odwlekającego się wyjazdu, ponieważ kombinezony przeciwdeszczowe są zawsze pod ręką. Pogoda jednak zdecydowała się być po naszej stronie, ale dodatkowe ubranie chroniło nas od przenikającego, silnego bocznego wiatru.
Po dwóch godzinach, z małą przerwą na tankowanie, dotarliśmy do portu w Tallinie. Korzystając z dobrodziejstwa internetu, dokonaliśmy rezerwacji biletów na jutrzejszą przeprawę przez Zatokę Fińską. Następnie rozpoczęliśmy poszukiwania kempingu w okolicach miasta, aby móc wieczorem tu wrócić. Owocne negocjacje cenowe na kempingu w Juri pozwoliły nam na szybkie zakwaterowanie na zielonej trawce. Bez kufrów i tankbagów, głodni, ale za to czasowi, powróciliśmy do stolicy, gdzie zwiedziliśmy rynek Starego Miasta i skosztowaliśmy estońskich specjałów. dwunastego czerwca dwa tysiące trzynastego, dzień piąty. Dzisiejszy dzień rozpoczął się wczesną pobudką, ponieważ o godzinie dziesiątej trzydzieści odpływał nasz prom do Helsinek, natomiast odprawę musieliśmy zakończyć godzinę wcześniej. Po zajęciu miejsc na górnym pokładzie rufowym z wielkim żalem obserwowaliśmy oddalający się ląd. Dużym zaskoczeniem było dla nas spotkanie z Bogdanem, podróżnikiem, z którym zapoznaliśmy się w Starym Folwarku. Po dwóch godzinach rejsu, zamiast lądu, ujrzeliśmy ciemne deszczowe chmury, które przysłoniły widok Finlandii. Z promu zjechaliśmy gotowi na wszystko. Po dotarciu do centrum i zaparkowaniu maszyn, już w promieniach słońca przechadzaliśmy się uliczkami miasta. Szybko przekonaliśmy się o gościnności Finów, gdy po paru krokach poczęstowano nas lokalnym piwem. Po zdobyciu nieosiągalnej w Polsce mapy wiedzieliśmy, gdzie jechać i ruszyliśmy na zachód w poszukiwaniu noclegu. Nie zważając na zmienną aurę, przemierzaliśmy kolejne kilometry autostrady wydrążonej w skale z licznymi tunelami. Każdy dzień staje się coraz dłuższy, a nam trudniej jest wypocząć, bo noc ma tutaj inny wymiar. Jest godzina pierwsza w nocy, a my kończymy pisać relację w blasku zachodzącego słońca.